Od dzisiaj taki zwykły zjadacz chleba może oszczędzać w euro, inwestując w obligacje skarbowe Skarbu Państwa. Państwo polskie emituje instrumenty dłużne, które inwestorzy mogą nabywać i w ten sposób oszczędzają, co jest alternatywą do lokowania środków na depozytach bankowych. Do tej pory polscy inwestorzy, czyli Kowalski, mógł kupować już polskie obligacje, ale tylko denominowane w złotówkach. A teraz otrzymał szansę kupowania też tych obligacji w euro. Do tej pory taki dostęp do tych obligacji mieli tylko inwestorzy instytucjonalni, czyli przede wszystkim banki, fundusze inwestycyjne, fundusze emerytalne, czyli to były instrumenty niedostępne dla takiej zwykłej osoby. Te obligacje, które zostały wyemitowane, to są obligacje długoterminowe na okres 12 lat i one zostały wyemitowane przy wyjątkowo niskiej rentowności, co oznacza, że w ocenie inwestorów, którzy te obligacje już kupili, to przede wszystkim są między banki centralne z innych krajów, też fundusze inwestycyjne, jest bardzo małe ryzyko związane z inwestycją w polskie papiery dłużne i to też w ten sposób na taką inwestycję powinien patrzeć potencjalny inwestor detaliczny. To są papiery to jest inwestycja na długi okres o bardzo niskim ryzyku.